Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a. I jedziemy oczywiście dalej. Zacząłem poza drogą, bo mi się zbugował samochód oczywiście i mi zaczął sam jechać do przodu, przyspieszać w sensie. Więc po prostu zjechało mi z drogi, tak? I wjeżdżałem chwilę. No i co? Jedziemy pięknie, tak? Filmy dalej są nagrywane na zapas, więc wy oglądacie ten film w sumie chyba po 2 dniach od tego, jak ja go nagrywam, więc ciekawie. A dzisiaj poza tym nagrywam jeszcze 2 filmy, więc tak, będzie ciekawie. Przez co ten też będzie troszkę krótszy, no bo też zważywszy na godzinę, nie? No ale co, 3 domki przejedziemy, jak w nic nie walnę. Będzie dobrze, mam nadzieję. Jutro bodajże, znaczy jutro od czasu, kiedy wy to oglądacie, będzie też The Long Drive. I pojutrze, dla was oczywiście, będzie najpewniej schedule. Ponieważ wy... No, już mogę w sumie powiedzieć, bo w momencie, kiedy wy oglądacie, to jeszcze tego filmu nie było. Ale kupiłem domek. Ci, co oglądają schedule, to wiedzą, że kupiłem domek. Przemeblowałem wszystko. I chciałbym zagrać w schedule. No, <laughs> i to tyle. Takie informacyjne. Nie wiem, ja jak o tych filmach obecnych, co teraz nagrywam, na przykład będę mówić, nie? To troszkę mi się dziwnie będzie o nich gadać, bo wy je będziecie widzieć maksymalnie za 4 dni. Więc trochę ciężko, bo no ten film, o którym przed chwilą wspomniałem, wy go zobaczycie dosłownie <clears throat> jutro od czasu, kiedy ja to nagrywam. No i kurde, jadę w taki sposób poza drogą, że mi się zaraz kamień pojawi i tyle będzie. Znając życie, no ale dobra. Trzeba zaryzykować, tak? Skrócimy sobie dzięki temu dużą część trasy. Jak w nic nie walnę. Chociaż i tak, no i tak mam jakby drugie życie. W sensie, że nie mam tutaj żadnych śladów, nie? Oj, oj, oj. O, jest dobrze, dobra. O, bo na przykład gwarantowane jest to, że jakbym teraz walnął w kamień, to bym sobie rozwalił głowę o deskę, tak? Tutaj. I to jest gwarantowane, dosłownie gwarantowane. Mogę przysiąc, że tak będzie. Więc nie chcę tego testować. No ale jest jak jest. I co on nam tak przyspiesza?
Dobra. Jedziemy sobie na luzie pod jakąś górkę zaraz. Ale tam jakiś domek jest dziwny, tylko nie wiem co to. Czy to jest kolejna stacja paliw? Proszę, nie. Nie, to skręt. A tu jest domek. O kurde. Ty, mordo. Dobra, to był pierwszy domek i w niego już nie chcę do niego wracać. Postaram się w nic nie przywalić w takim razie, bo jak przywalę, to będę musiał wczytywać autosave'a, którym jest start odcinka, więc ja dziękuję ogólnie. <clears throat> A kolejny pewnie jest albo na szczycie góry, albo za górą domek. O kurde. Dobra. Nie no, ale jaki ładny ten krajobraz. Tam jakaś hala autobusowa. Daleko. Tam jakiś parking daleko. No co, no daleko to daleko, tak ja do nich nie jadę oczywiście, nie ma co. Z tym co mam, już wielokrotnie to powtarzałem, ale trudno powtórzę po raz kolejny, że z tym co mam, to mógłbym jechać, paliwem w sensie, nie? To mógłbym jechać do końca i jeszcze pewnie by mi starczyło, żeby chociaż tutaj dojechać. Jakbym jechał w miarę normalnie, nie? A dlaczego mówię, że z paliwem? No bo jednak woda, no woda akurat się zużywa, jakby chciała, nie mogła, no to akurat zły przykład. Ale olej w tym silniku przez to, że on jest 15-litrowy, nie pamiętam, to szybko schodzi bardzo olej. Jak widać, mieliśmy full, a mamy 9,6. 9,4, jeszcze gorzej. Tutaj jedno odpalenie silnika to jest 0,2 litra oleju, bo tak. Więc potężnie. Ale dobra, olej jest w miarę pospolitą rzeczą, nie? Więc tutaj akurat nie ma co narzekać. O, rozwalony kaktus. O właśnie, mogłoby mi wszystkie te kaktusy powywalać, ja bym nie narzekał. Tak, sam nam jechał przez chwilę. O, znowu, słyszycie, tak opony piszczą. To sam samochód gazuje.
Przez chwilę, co prawda, ale czasami jest tak, że się buguje i długo sam gazuje. Dosłownie jakbym sam klikał W, a to... Nie wiem, co jest z tym. Silnik ma za dużo mocy. No ale czasami jak dobrze trafię w kaktus, czasami w sumie zazwyczaj, to one się rozpadają, nawet do środka nie wpadają. Się rozlatują i mi na chwilę spowalnia samochód jakby dla mnie, ale jest dobrze. Względem gry dalej jest tak samo. I teraz tak, bo tutaj mi się chyba coś pojawiło, miałem wrażenie. I te... Czego ty skręcasz? Jedź. Normalnie. Oczywiście normalnie na miary... Na możliwości. Miary. Na możliwości tej nienormalnej gry. To warto dodać. Że to są w miarę normalne możliwości w tej nienormalnej grze. No ale jest jak jest. Nie no, to w te dwa odcinki może te 2100 km już będzie, bo ile myśmy tam mieli? 2030 kilka chyba, albo 47? Chyba 2047 równo mówię. Chyba tak. Więc tutaj przejedziemy te 20 do 30. W kolejnym filmie przejedziemy 20 do 30 i będzie 2100, nie? W 4 filmy. O. Może być. Wiecie, ta seria wcale nie musi się tak szybko kończyć, nie? I czy to jest... To jest biom śnieżny. Znaczy to nie, ale tam. Tu w ogóle jakiś... Albo to przez moje kolory ustawione na komputerze mi się wydaje, że ten piasek jest różowy, albo on serio jest różowy. Mi się wydaje, że on jest biały. Tylko że mam takie kolory ustawione, przeważający czerwony mam. Przez co białe kolory są u mnie czerwone. Albo czerwonawe. No bo w okulary to w ogóle jeszcze gorzej. Tutaj to mam jakiś nie wiadomo co. No ale nie wiem, może serio jest taki piach. Taki bardzo jasny różowy, to jest bardzo jaskrawo różowy w sumie, więc jeszcze jaśniejszy.
No ale dobra. Gdzie jest domek? Nie ukrywam, miał być domek. Jeden minąłem. Liczyłem na to, że za tą górą będzie drugi. A tutaj widzę, że no tak, nie za bardzo. Albo jestem ślepy i ominąłem. Pewnie to drugie. No ale dobra, trudno. Póki w nic nie przywaliłem, jest dobrze. O, przyjechałem normalnie. Jak tam w ogóle podskakuje pod spodem tutaj. Chwilę na ręcznym sobie pojedziemy, to nic nie zmienia. No dobra. Nie no, jest git. A to co? A, to NPC. No tak, w swojej wielkiej mądrości przywalił w kamień. No, nieźle, nieźle. Tam nic nie ma. Jest jakiś domek, ale czego on tak daleko jest? Przecież 10 km bez domku jechałem. A tam dopiero jest domek. Co jest? Nie no, chyba pierwszy raz jedziemy po pasie normalnie. O, już. Już nie. A tutaj nawet nie mogę. Jakbym spróbował jechać po prawej stronie całą grę tym pojazdem, nie przejechałbym nawet 100 km, znając życie. Jeszcze jakby mi się seed w górach trafił, no. Jasne. Na pewno bym przejechał. Po lewej stronie drogi. Prawej. Dlatego najlepiej poza drogą jeździć. Tylko poza drogą jest więcej kamieni. Oho. I drzew. Na przykład 3. No to wcale nie jest tak, że na drodze jest tak świetnie. Też się pojawiają kamienie. Co prawda nie te największe. Te największe jak się pojawiają na drodze, to jest szok. Ale jakieś mniejsze już tak. No i oczywiście statki. Statki to się... Na tym seedzie to one się w sumie nie pojawiają.
No ale na przykład takie te hale autobusowe. Macie tam halę autobusową. Gdzie ona jest? I kto tam normalnie będzie jechać? O stąd. I jeszcze jedno pytanie, po co? Mając przejechane 2000 km nie ma możliwości chyba. Naprawdę. Nie ma chyba możliwości, żebyśmy nie mieli już jakichś na przykład dużych ilości itemów. Możesz przestać autosave'ie? Mi autosave'ować? Bo przeszkadzasz. Świetnie. O, dobra. Hops. Olej w sumie. Kij w ten olej na razie. A ta amunicja do wiatrówki to nie wiem po co komu. Po 200 amunicji do wiatrówki. Co to jest? O Boże. Nic tu nie ma, no i... Elegancko. O, motor. Okej. Ale nie, ja chcę tylko lalkę. Dorzucę? Przerzucę. O kurde. Dobra, wiesz co? Ta. Coś mi się zdaje, że mówiłem w którymś z filmów, dlaczego ty tyle jedziesz. Ej, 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 ej. Ej. Umarłem. Nie, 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 nie. O, dobra. Żyje? O.
Tak, widziałem, jak wypadało te... <clears throat> Jak to się nazywa? Ta przykrywka, powiedzmy, tak? No, widziałem, jak wypadała. Ale naprawdę nie widzi mi się jej szukać. Nie chce mi się po prostu. Może nawet bym znalazł, nie? Ale... Po co? Jak ona mi zaraz znowu odpadnie. Co prawda pierwszy i jedyny raz w sumie się zdarzyło, żeby odpadając wystrzeliła mi za samochód. I to jeszcze w sposób taki, że jej nie znajdę. Ale o dziwo ani silnik, ani chłodnica mi nie wypadła. Co mnie też bardzo cieszy, o w ogóle sklep. Chyba, albo ten zrujnowany budynek. Bo zazwyczaj tendencję ma do wypadania chłodnica, a jakby mi wypadł silnik, to by załamka była, bo silnik jest delikatnie ciężki, a jakby mi wystrzelił na 300 metrów, to by musiał po niego iść. I jeszcze go targać. Znaczy, pchałbym pewnie, ale nogami, nie? Tutaj ta postać ma ręce na 3 metry długie, <clears throat> co nie zmienia faktu, że nie są w stanie podnieść normalnie. No dobra, 80-litrowa beczka z dieslem to nie tak mało. No ale nie jest w stanie podnieść. A silnik to ledwo. No ale sam fakt tego, że ta postać, no nie oszukujmy się, ale nie jest człowiekiem. Przynajmniej, no może se wyglądać jak tam chce. Mnie to nie obchodzi, jak ona wygląda naprawdę, ale to, co ona potrafi, to nie jest normalne. Na przykład to. Kto tak normalnie zrobi? Jeszcze przez szybę. Albo nie wiem, się zwinąć. No dobra, do tyłu akurat by się dało, ale na przykład ze scrollem, o. Nikt tak normalnie nie zrobi. No chyba, że ktoś się potrafi zwinąć w żółwia za kierownicą, nie? Nie będę pokazywać, jak to wygląda, bo chyba nawet nie widać za bardzo. Tym bardziej nie przez szybę, można się schować. Dosłownie. Ale no. Oczywiście jesteś w stanie się położyć na kierownicy trochę, jak się dobrze ogarnie, jak w GTA. I jest, to jest sklep. Nie, to jest ta melina sklepowa. O kurde, ale go wystrzeliło. Tak, to jest ta rosyjska melina syberyjska, okej. No, jest dobrze.
Niesamowicie krótki ten film jest. No ale w tym miejscu go też zakończę, jak zlutujemy ten piękny domek, jak tylko autosave mi na to pozwoli. Autosave, zlituj się, dziękuję. O, lalka. No i klasunia. Wskakuj. Kurde, przerzuciłem chyba. Tu nic nie ma. Ale tu już jest. I prawie trafiłem. A tu już nic, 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 a nic. Czego tu tak pusto? Nie. Śmieciu. Benzyna. To rzeczywiście się przyda. I zobaczcie, jak on leci szybko. Zaraz speeda dostanie. Zaraz szybciej zacznie lecieć. On nie będzie tak lecieć. Aha. Nie, patrzcie, jak on popyla. Ta, jest opcja, że przerzuciłem tą lalką delikatnie. Już plastikiem jest w stanie rzucać na 200 metrów. Przeżyć koziołki samochodu na 400 metrów nie ma problemu. Ale walnięcie w kamień przy 70 na godzinę? Nie tam. Dobra, ale co? Dziękuję wam za oglądanie. Patrzymy, ile było. 2070 km może, bo było spokojnie, bardzo, bardzo spokojnie. Proszę. Da radę. 2,70. 2,75. Więc dziękuję wam. Miłego wieczoru. No i pa pa.